Is killing. Ever since my heart's been missing.
Yy, Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony OKTAVIANOx Official. Lecimy kolejny odcineczek yy, na B F cztery, jest ze mną Emil i właśnie na tym odcinku kupiliśmy sobie, znaczy ogólnie kupiliśmy sobie V I P-y. No i planujemy na tym właśnie odcinku sobie zrobić taki specjal jakby, że z V I P-ami i tak dalej, ogólnie V I P już na jakiś czas tam mamy. No i przywitaj się.
Jo, siema.
I jak chcesz, możesz wytłumaczyć, co daje V I P.
Ogólnie lepszy damage daje, nie? Yy, yy, w sumie masz dwa skoki, nie?
No, no.
I w sumie co możesz jeszcze dawać? No masz kasę za wygranie rundy chyba, za podłożenie, za podłożenie ten bomby chyba, nie?
Czekaj, czekaj, już mam. Zwiększa szybkość biegania, multijumpy, bla, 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 dobra, wszystko wiadomo. Czyli polecam ogólnie sobie zakupić V I P-a na tym. Bananem idziemy? Ej, Emil.
No.
Dobra. Trzy V I P-y. Ej! A ja się wstraszyłem. Kurwa, się w bombę wjebałem, znaczy w minę.
Minę.
<laughs> No wow. Denerwują te miny strasznie. Chodźcie bananem wszyscy. Ja idę banan, jakby co. Chodź, chodź, chodź. Dobra.
A i myślałem, że dwa, dwóch was zarąbię, nie?
Ta już, kurwa. Marzenia.
Ale raz miałem takie przypadki, stary, trzech od razu zajebałem.
I, a pamiętasz...
I jeszcze nikt mnie nie trafiał.
Pamiętasz U S P?
Że co?
Pamiętasz U S P pięciu? Czterech sobie?
No wow, to była akcja zajebista. To odcinek Szczos na maksa, jak pamiętam.
Tak samo lecimy?
Pewnie, ja idę cały czas banan praktycznie.
Fajnie, jak sobie poskaczę sobie. Pyk, pyk. Bardziej uciekaj tam.
<laughs>
Aaaa! Nie ma! Cienia się. Prawie się udało. Pewnie na respie kampią. Idę i tam, kurwa. Denerwują takie coś. Ej, co to było?
Kurde, szkoda. Ej, to weź ten.
Co jest? Co mam wziąć?
Dobra.
<laughs> Dobra, ja biorę kałacha.
Ja, ja idę robić plecy im.
Gdzie?
W stronę B.
Aha. Spoko. A ja idę sobie inaczej.
Ciekawe, gdzie poszli. <laughs> Na górze. Kurwa, what the f... O, nieźle, nieźle, nice.
Tak się nieśli mnie.
Ej, to jest jakiś dramat, nie? Czemu cię przynoszą ciągle?
Nie wiem.
Chyba za dobrze gramy. Dlatego, bo tak chyba czasem jest. Ja akurat mnie i ciebie. Nie rozumiem. Ciekawe, czy na górę znowu weszli. Ej, po chuj tam na górę wchodzą, co za typy?
Wow.
No patrz typa. No i... Biorę awkę, kurwa, mnie denerwują te chuje. Łażą po jakichś klockach żółtych. Pa, pewnie znowu weszli. Do, drabina normalnie lecimy. Normalnie. A jeszcze na zombie trzeba sobie V I P-a kupić.
Hmm.
Dawaj, chodź tutaj od razu. Co się będziesz? Mina i ciul.
Lama.
Dobra. Ej, chociaż po co mi ta awka, jak sobie mogę wziąć?
Hmm. Dobra, idę, idę do długą.
Długa?
No.
Dobra, chodź. Idziemy długą. Mac Power Trends. A pewnie oni na te żółte gówno pójdą. Tutaj o. No to zawsze łażą, nie wiem, po chuj.
Ja robię B szybko robię. Już jestem na respie ich.
Nie, bo ja cię tu widzę. Prawie jesteś na respie. Ej! Aha. Dobra, kurde. Widzia-, widziałem cię. Chyba. Jak się nie, jak się nie mylę. <laughs> No dawaj, dawaj. Pakę sobie podłożyłem, bo nie mam czasu. Normalnie. Rozbroisz? Ej.
No czekaj, czekaj. Gdzie ty jesteś, kurde?
Pakę podłożyłem. <laughs>
Nie wiem, gdzie ona jest.
Na B. Dobra, ale to było specjalnie. A ten szuka paki, co za... Nie znalazłeś. A on mówi, a no dobra.
Mogłem sobie Mołotowa kupić. Ej, dostałem walkę! A nie, myślałem. Znaczy odznakę chciałem, myślałem, że dostałem. Nie dostałem odznaki. A już myślałem.
Kurde! Za darmo.
<laughs> Co to było?
Only A.
No dobra, ja byłem na A, tylko ci zajebali. Ej, chodźcie na A, chodźcie na A, za mną, za mną. Za mną. To chodź. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tędy, tędy, tędy chodźcie. Pakę podkładamy i będzie fajnie. Stójcie tu, stójcie. Uważaj, uważajcie na górę. Kurde, info.
No i Jezu, jakim cudem, kurwa, no, no strzelałem w ciebie.
<laughs> Masz streeta. Ja lubię skakać tym V I P-em.
Też mało wiary gra, ja pierdolę.
Stój tu, stój tu. Gdzie on jest?
Jezu, kampi gdzieś, kurwa.
<laughs>
<laughs> Lepszy ten wid, nie? Lepszy, lepszy.
No fajne, fajne. Ej, a pamiętasz, jak robiłem odcinek i jebłem kawę o ziemi, tak było słychać głośno?
Że jak?
Jak robiłem odcinek, nie?
No.
To pierdolnąłem w ten? Yy, kawą w, yy, w biurko?
Wow.
A, kurnik, no wiem, kurnik, tak, tak, dokładnie. Ci widzę tam. No tak paka podjebana. Dobra. Stałem ubranie wroga.
Za darmo.
Wow. Za free.
Hit.
Za free.
Wow.
Jak lecisz?
Druga.
Dobra. Znowu? W tym odcinku byłoby tyle. Na razie.
Yo.